Dzień dobry. Dzisiaj sprawdzę, czy W D czterdzieści czyści mosiądz. dwudziesty ósmy rok, jak zawodowo zajmuję się mosiądzem. Przechodzą przez moje ręce różne starocie. Zaraz sprawdzimy, czy rzeczywiście czyści W D czterdzieści mosiądz. Tutaj mam srebro. Yy, informacja, czyści felgi aluminiowe, czyści stal nierdzewną. Nie ma nic tutaj o mosiądzu, więc sprawdzimy to cudowne działanie. No to pryskam. Odczekam teraz kilka minut, no i spróbuję wyczyścić szmatką, tak jak robią to na filmach. Minęły dwie minuty, no i jaki efekt? No, na razie żaden. A jak na srebrze po dwóch minutach? No, na razie żaden. A w oczekiwaniach widzów ma być błysk, więc zobaczymy. Jeszcze pięć minut poczekam i jeszcze dopryskam. Jeszcze czekamy. Już minęło jakieś sześć minut. Jakie tam efekty? No na razie nic nie widać. Zobaczę na srebrze. Z drugiej strony jak było ciemne, tak jest ciemne. To jeszcze dopryskam. No nic się nie dzieje. Może wziąłem zły mosiądz. Spróbuję na tym kawałku. Czy rzeczywiście? Może, może ten kawałek mosiądzu się wyczyści. No to pryskam. Zobaczymy. Ten jest bardzo brudny. Zielone naloty. Też spryskam W D. Zobaczymy. Zostawię na dziesięć minut. Czy dłonie mi wyczyści? Do, dosyć mam zniszczone od pracy. Bo jak na razie to mam dłonie tłuste od tego W D czterdzieści. Zobaczymy, czy będą czyste. Piąta minuta, szósta minuta, siódma minuta i nic, i nic, i nic. Zaraz przejdziemy do szorowania. Szanowni widzowie, minęło dziesięć minut. Zaczynam czyścić. Zaczynam od tej pierwszej stopki mosiężnej. No i dobra. Kurde, nic. Popryskam jeszcze. Nic. No i co? No, wyczyścimy, zobaczymy. No i błyszczy się, no wiadomo, bo tłuste to się błyszczy. Tak samo jakby nawoskować. Teraz jest mosiądz utłuszczony. No i co? Spróbuję mocniej. Spróbuję mocniej, no. Jeszcze tutaj. No, troszkę szmatka taka troszkę przyciemniała, ale... No i co, czyszczę? Czyszczę.
I nic. I nic. Jak było ciemne, tak jest ciemne, tylko teraz się błyszczy. Jest tłuste. Dobra, druga rzecz. To spróbuję wyczyścić. No i co? I też nic to nie dało. No to teraz srebro. Długo było. No i co? No i co? Nic to nie daje. Nic, dosłownie. Jak było srebro ciemne, srebro jest ciemne. Tylko teraz się, no, wybłyszczone troszeczkę, nie? No bo tłuste. No to teraz ta rzecz. Co się dzieje? piętnaście minut W D czterdzieści i nic. I nic, i nic, i nic. I nic. I nic. Nic. Jak tam moje dłonie? Też nic. Więc dobre to jest do czyszczenia różnych rzeczy, z jakichś tam smarów, z jakichś tłuszczy, ponieważ rozpuszczalniki zawarte w tym preparacie rozpuszczają różne tam tłuszcze. No ale tak jak widzicie, na mosiądzu nic to nie dało. Tylko jest, no tak by było wymyte. Teraz ta sama szmatka i płyn do czyszczenia srebra. Udowodnię, że innym preparatem wychodzi lepiej. No i dosyć mocno naciskam. I proszę, czyści się. Teraz mosiądz tym samym preparatem. No i czyści się. W D czterdzieści używam do czyszczenia tokarki. W D czterdzieści do smarowania tutaj pod blachę, jak przyciskam. I czasem do smarowania gwintów, żeby lepiej mi odkręcić.